Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do kolejnego odcineczka tutaj z naszego ogródka. Dziś zajmiemy się wykopywaniem pora. Tutaj z tyłu mamy. Został mi już, mam letni z zimowym pomieszane, więc trzeba to wykopać, bo po prostu no poznać jest który jest który, ale ja to wolę wykopać i mieć czyste pole na zimę. Co tam jeszcze mamy? Mamy tam jeszcze selerki, ale to też wszystko wykopiemy, bo to już listków się już nie obrywa, bo już to mamy dość późną porę. Już pomału 5 stopni, w nocy 4 stopnie, więc te listki już bardzo nie urosną, więc bierzemy się za wykopywanie. Pokażę Wam teraz, jak mi to fajnie urosło. No i tak, tutaj jest nasz por. Nie wiem, czy widać to dobrze. O, tutaj Wam pokażę. Na tych dwóch. Tu jest zimowy, listki fajne, nic mu nie ma. Tu jest letni. Już go bierze, widzicie? Taką macie różnicę, jak się robi zimno. Jeżeli nie wiecie, jak poznać por letni od zimowego. Czy one się tak z wyglądu coś bardzo różnią? No w sumie ciężko mi powiedzieć, bo widzę, że ten ma obrywane gałązki z dołu. To nie, że ma wyżej, ale tylko głównie chodzi chyba o ten kolor, bo jak kupujecie sadzonki, to tak samo. Zimowy jest dużo ciemniejszy, a ten letni jest jaśniejszy. No i praktycznie jeszcze chwila i z niego nic nie będzie. Popatrzcie, te żółte listki to już się nie nadaje do zbioru, więc tu już tylko łodygi nam zostały do zebrania. A tu w tym możemy spokojnie sobie listki zbierać. Tu już nawet widzę, coś mi zakwitło. Pewnie nasionka by były jakieś, to już też nie wiem, ten zimowy zakwitnie, no ale nie wiem, czy z tego nasionka by były. Ja tego nie biorę, nie trzeba mi. No i tak, no i tu mamy to, te pory. No niektóre nawet są fajne. Zobaczycie, tutaj są grube, no niektóre nie porosły. Nie wiem, może warunki, może nie miały coś. Niektóre widzicie fajnie. Ale powiem wam tak, tu na tej części coś było sadzone, nie wiem, co tutaj było. A tu tak jak już by było do tej części, by było coś innego. I tu już widzicie, wszystkie są drobniejsze.
Ile ich tu jest? Są drobniejsze. Te tutaj wszystkie są, no prawie wszystkie, no ten widzicie. Ale tego może seler wyciągał. Więc tutaj mój pomagier mały goni. Przywitaj się, pomagierze. Pomachaj. <laughs> No, poleciał mój pomagier. Selerki. Selerki też mamy nawet fajne. Też jeszcze liści się coś zbierze do zupki. Nie wiem, może się wsadzi do doniczki ze dwa. Żeby jeszcze do przymrozku gdzieś były ze dwa takie, te mniejsze chyba wsadzę do doniczki. Obetnę liście i wsadzę do doniczki. Chyba nawet z tamtych malutkich z tyłu. I będą sobie siedziały. No to dobra, to ja się biorę za kopanie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Pokażę wam, jaka jest fajna ziemia po porach. Dlaczego warto sadzić pory. Ja już od góry chyba sadziłem coraz niżej. Na przyszły rok najprawdopodobniej albo wylądują tutaj pory, albo wylądują tutaj pasek dalej pory. Na tym pasku, gdzieś tam porę tego. Głównie to sadzę, żeby zmiękczyć ziemię, nie? Bo jest fajna ziemia potem. Chyba to jest najlepsze na rozmiękczanie ziemi. No nie mówię o poplonach, bo poplony też coś dają, ale pory elegancko. No dobra, tutaj mamy to. To bierzemy się za kopanie.
No i mamy wykopany nasz por. To jest część tego letniego. Jak zauważyłem, letni ma mniejsze korzonki, ale mrówek, patrzcie, mrówek to jest masa. Próbuję wam pokazać te mrówki, ale nie chcę coś te ostrości łapać. O, nie no, za małe, nie widzicie ich może tutaj. O, patrzcie, ile ich tutaj chodzi. Tak mokro, a mrówek pełno. No to tutaj mamy ten wykopany pory. Tu są chyba letnie, mniej więcej, ale to tam ja i tak to pomieszam. Jeszcze nam został seler. Tutaj mamy też pory. Zobaczcie, jakie niektóre tutaj korzenie miały. Tutaj wam specjalnie nie otrzepałem z ziemi, żeby wam pokazać, dlaczego mówię, że pory zmiękczają. Patrzcie, taki mały, ale zimowe ogólnie mają większe korzenie. Patrzcie, jaki one mają korzeń. Tak. I taki jeden por zmiękczył taki obszar ziemi, jak tu widzicie. Patrzcie, jaki obszar ziemi zmiękczył. No wiadomo, nie wywalamy tego, nie na żaden kompost, na coś. Zobaczcie, jeżeli sobie tą ziemię otrząśniemy z tego, to ta ziemia jest fajna, leciutka. Tu z takimi drobnymi korzonkami jest fajna. To wszystko będziemy brać, okrawać nożem i wrzucać tutaj do ziemi te korzonki. Niech one sobie tu przegniją, przeleżą i na wiosnę będzie fajna ziemia. Tylko troszkę to trzeba rozdrobnić, żeby nie rzucać takiej bryły. Ja sobie to będę robił, zaraz wam pokażę jak.
Mam taki nożyk i po prostu to jedną ręką mi ciężko wam pokazać, ale to tak sobie poobcinam mniej więcej. Wiecie, stary nożyk, bo to po ziemi jeździcie, więc nie ma się z czym. Zobaczcie, tak. I mamy takiego pora czystego. A to wszystko, te ładne korzonki, to nam zostaje w ziemi. Później to łopatą się przekopie, że to będzie leżeć pod ziemią i elegancko będzie to wyglądać. I to jest najlepszy sposób na zmiękczanie ziemi. Tak, wiecie, co roku w innym miejscu pory i macie fajnie zmiękczoną ziemię. No ja mam już taki kawałeczek zmiękczony. O, dobra, to jedziemy dalej z tym. Trzeba to wszystko pookrawać teraz, jak jest teraz wykopane, teraz to trzeba pookrawać. Bierzemy się za okrawanie tego.
Ładne selerki tutaj mamy. Tutaj, jak widać, mrówki oblazły i obgryzają. Ale ogólnie, o ile, ogólnie fajne. Zawsze swoje, nie trzeba kupywać. Mamy wszystko wytargane. Tu jeszcze jakieś sałaty nam kwitną czy coś. Ale to też wyrwiemy zaraz wszystko. Selerki jeszcze obczyścić. Tutaj ten. Tu mamy pory już posprzątane. Tutaj mam parę takich, widzicie, o. Narosło samo. Nasiały się takie, nie wiem, pory. Może jakieś zakwitło coś kiedyś, bo kiedyś coś zakwitło. Albo od korzenia puściło. Zobaczymy, czy z tego da się zrobić, posadzić. To po prostu posadzę to do doniczki i zobaczymy, czy to przeżyje, żyje. A też jestem ciekawy, zaraz wam pokażę. Jeśli zrobiłbym coś takiego, jeśli bym to przekroił, czy to będzie rosło. Zrobimy se na inny filmik. Dobra, no to tu mamy wykopane wszystko. Tak to wygląda. No to mamy wszystko porobione, powykopywane. Teraz sobie to poletko tylko skopię. Przygotuję już na wiosnę. No i jak się Wam filmik podobał, łapka w górę, tam na dole subskrypcja, bo dużo osób ogląda, nie subskrybuje. A wiecie, subskrypcje to jest podstawa, żeby był kanał jak najdalej było o nim słychać. Już i tak jak piszecie szkapa w ogrodzie, to się wyświetlają na zdjęciach i na normalnie wyszukiwarce moje filmiki, więc coraz jest lepiej. No to co? To ja się z Wami żegnam i zapraszam do zerknięcia tam w playlisty i zobaczcie sobie inne filmiki tutaj praktycznie z całego roku cośmy robili, bo tutaj już za dużo w tym roku nie zrobimy. No to na razie.